Ten lot był wykonany w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, gdy w otoczeniu panowały bardzo niekorzystne warunki dla termowizji. Temperatura powietrza w dzień wynosiła ponad trzydzieści stopni. Możecie zobaczyć, jak obraz w kamerze termowizyjnej pozwala zidentyfikować osoby wchodzące na teren obiektu chronionego. Zobaczycie obraz w różnych paletach. Dobór palety zależy od indywidualnych preferencji osoby interpretującej obraz.